Przekaż półtora procenta podatku na Akademię G K S Jastrzębie i wspieraj młode talenty.
Po dłuższym czasie udało się zwyciężyć w sparingu. Wygrywamy w Ostrawie trzy do zera. Jak wyglądało spotkanie z Twojej perspektywy?
E, No myślę, że cały mecz e, był pod naszą kontrolą. Gdzieś tam to my prowadziliśmy te ataki. E, W pierwszej połowie drużyna przeciwna też troszkę nam zagroziła, lecz nie, nie było żadnych konkretów z tego. No i w drugiej połowie my zdominowaliśmy totalnie drużynę przeciwną i, i, i zdobyliśmy trzy bramki i, i wygrywamy.
Jak wyglądają przygotowania do rundy wiosennej, cała intensywność, treningi, ile razy w tygodniu się spotykacie?
E, Spotykamy się codziennie, czasami nawet dwa razy dziennie. No, treningi są bardzo intensywne, bardzo ciężko pracujemy, aby, aby na wiosnę osiągnąć nasz cel.
Jak trenuje się Tobie z nowym trenerem?
Myślę, że bardzo w porządku, trener dużo wymaga, jest, jest właśnie wymagający i myślę, że każdy się przy nim rozwinie.